Echa z przeszłości Bogucina. To było dawno. Pamięć nielicznych jeszcze żyjących czasami sięga, kiedy w czterdziestym czwartym okrutna otwarła karty historii księga. Krok od wolności, końcówka wojny, upalny lipiec nadzieją dyszy, las boguciński, cała kolonia chce normalności, żniwny gwar słyszy. Lecz partyzanci chcieli inaczej. Ich akcja do dziś krytykę budzi, bo postrzelili jednego Niemca i narazili niewinnych ludzi. Pacyfikacja była odwetem, bezbronnych ofiar krew ziemię zmyła. Rodzona ziemia, twoja i moja, na sen ostatni ich przytuliła. Małe dzieciaczki, matki, ojcowie, ogień i strzały to zemsty dzieła. Krwawa agresja, rzeź niewiniątek, aż osiemnaście żyć pochłonęła.
Pamięta o nich kamień przydrożny, czasami krewni, dalsza rodzina. Jeśli chcesz, wspomnij nazwiska ofiar. Tu się historia bliska zaczyna. To byli nasi, swoi, znajomi, tak jak my teraz kochali życie. Każdy ma prawo i bardzo pragnie istnieć w spokoju i w dobrobycie. Przystań na chwilę, wspomnij poległych, to nasza przeszłość, nasze korzenie. Zmów za nich czasem krótką modlitwę, na ich intencje, żalu westchnienie. Nie musisz płakać, ale pamiętaj, co głosi napis lekko wyryty na naszej ziemi, tej bogucińskiej. dziewiątego lipca czterdziesty czwarty. Płomyk pamięci niech zawsze płonie, o ważnych datach nam przypomina. Niech bogucińska ziemia rozkwita jak jedna wielka, zgodna rodzina. I niech dziadkowie rodzicom mówią, rodzice swoim dzieciom wdrażają. W lipcu złóż kwiaty, to pomnik ofiar, hołd od współczesnych, niech pamiętają.